Nasz prom odbił od brzegu. Pogoda się psuje jak na zawołanie. Podobno ma nie być sztormowo, ale zobaczymy, bo na niebie się błyska, a z chmur kapie deszcz. Niemniej jednak to, co widzicie, kilwater, znaczy, że nieodwołalnie nasza przygoda właśnie się zaczyna.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing.
Szwedzi mają hopla na punkcie Ameryki. Naprawdę, ich miasteczka wyglądają jak amerykańskie mieściny. Ich kościołki podobnie. Na każdym kroku amerykanizacja. Zobaczcie, jaka fura. Zobaczcie, jaki sprzęt. Easy Rider pełną gębą.
Nie tak to miało wyglądać. Nie tak miało być. Jest zimno, pada deszcz, wieje wiatr. Tak wygląda właśnie lipiec, czyli letni miesiąc, pierwszy pełny letni miesiąc w Szwecji. Jesteśmy, co tu dużo mówić, na północy. Co prawda nie na północy Szwecji, ale jednak dla Polaka sama Szwecja to jest północ. Jesteśmy w, no można powiedzieć, w centralnej Szwecji. No ale nie o pogodzie chciałbym Wam opowiadać. Chciałbym Wam opowiedzieć o tym motocyklu, o V-Stromie sześćset pięćdziesiąt, o motocyklu do wielkich podróży, choć jest to mały globetrotter. Jak on sprawdził się na naszej wyprawie? Zrobiliśmy w tym momencie już dwa tysiące kilometrów. Jeździliśmy w bardzo różnych warunkach, po ichniejszych, ale i też polskich autostradach, po drogach bocznych, po zakrętach, po dziurawych drogach, po winklach, po szutrach, w lekkim terenie, bardzo lekkim terenie, średnim. I wychodzi na to, że ten motocykl radził sobie naprawdę świetnie, mimo tego, że no, miał do kogo równać, chociażby do swojego większego brata, czyli V-Stroma tysiąc pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o receptę na udany motocykl wyprawowy, podróżniczy, to powinien spełniać on trzy kryteria, przynajmniej według mnie. Powinien być przede wszystkim absolutnie bezawaryjny, powinniśmy na nim bardzo mocno polegać. Po drugie, powinien być ekonomiczny, by nie drenażować naszej kieszeni, a po, w podróży, gdzie te pieniądze przydają się na zupełnie inne rzeczy e, niż na przykład naprawy motocykla czy, czy też paliwo. No i po trzecie, e, ma być wygodny. Ergonomia, możliwość spakowania się, no i wygoda w podróży to są trzy rzeczy, które no, są po prostu bardzo ważne i kluczowe. Ten motocykl spełnia je wszystkie. No i o tym właśnie chciałbym Wam powiedzieć. Jeśli chodzi o recenzję V-Stroma, no to na pewno jest ich już bardzo dużo w internecie. Z tego co pamiętam, to model ten przeszedł ostatni duży lift w dwa tysiące siedemnastym roku. Od tego czasu jest tłuczony, że tak powiem, bez jakichś większych zmian. To jest jego jeden z większych plusów.
Jest to motocykl naprawdę w pełni bezawaryjny. Motocykl, na którym można polegać, który nie zawiedzie przy żadnej okazji, który nie zepsuje się, nie rzuci palenia, będzie z tobą cały czas. Motocykl jest prosty. Tutaj nie mamy żadnych skomplikowanych systemów, nie mamy zakrętowego A B S-u. Jest podstawowy A B S, dla którego no, on musi być ze względów homologacyjnych. Mamy podstawową kontrolę trakcji, dwustopniową, z możliwością jej wyłączenia, co też jest fajne. Fajnie, że ten motocykl nam ufa. Fajne też jest to, że po wyłączeniu kontroli trakcji, jak włączę z powrotem kluczyk, przekręcę kluczyk, trakcja cały czas jest wyłączona, czyli motocykl nam ufa, zapamiętuje te ustawienia i to jest bardzo fajne. Robi tak Suzuki we wszystkich swoich modelach i bardzo to doceniam. Silnik jest niewysilony. Z sześciuset czterdziestu pięciu centymetrów sześciennych pojemności tego dwucylindrowca w układzie V wyciśnięto siedemdziesiąt jeden koni i sześćdziesiąt dwa niutonometry momentu obrotowego. Nie jest to dużo, ale jest to absolutnie wystarczająco, by ten mały urwis jechał z prędkością autostradową, nawet w pełni zapakowany. Choć Łukasz, który, nasz fotograf, który podróżuje w, podczas naszej podróży po Szwecji właśnie tym motocyklem, narzekał, że załadowany i zatankowany motocykl, obciążony jego skromną, tam mówił coś o prawie stu kilogramach osobą, ale na pewno w rynsztunku, w całej zbroi motocyklowej, i tak tyle, tyle może ważyć. No i w, ze wszystkimi kuframi, dodatkowo jeszcze, z dodatkową jeszcze torbą, ten motocykl zaczyna delikatnie myszkować przy prędkości stu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, więc taka prędkość przelotowa tak obciążonego motocykla, ale w pełni obciążonego sprzętem biwakowym, sprzętem fotograficznym i, no i całym, całym szpejem potrzebnym do przeżycia w dziczy przez dziesięć dni, no prowadzi się właśnie, właśnie tak. sto trzydzieści kilometrów na godzinę to jest absolutnie prędkość wystarczająca, której w Szwecji na przykład legalnie nie można raczej osiągnąć, gdyż jeździmy tutaj nawet na autostradzie do stu dziesięciu kilometrów na godzinę. No i cóż, ten sprzęt nie zawiódł i nie zawiedzie. Jest on godny zaufania i to na sto procent. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, to czyli drenaż kieszeni. Jeżeli się nie zepsuje, to nie będzie nas kosztować jego naprawa. Jeśli chodzi o paliwo, to pali bardzo mało, bo średnie spalanie na dłuższym dystansie, liczyliśmy chyba na dystansie dziewięćset kilometrów, przy takiej średniej jeździe, trochę po autostradzie, właśnie sto do stu dziesięciu kilometrów na godzinę, trochę po, po szutrach z prędkościami poruszaliśmy się około sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, czasem osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Są szutry bardzo równe tutaj, Z takiej jak gdyby mączki skalnej, ubite, równiutkie i tam na przykład na takim szutrze jest ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu na godzinę i tak też jeździliśmy. Spalił cztery jeden, cztery dwa litra paliwa na sto kilometrów, więc to jest bardzo, ale to bardzo fajny wynik, który w tym momencie, biorąc pod uwagę koszty paliwa nie tylko w Szwecji, bo w Szwecji paliwo kosztuje około dziesięć złotych pięćdziesięciu groszy, coś takiego, tak można na szybko przeliczyć, bo to jest dwadzieścia, dwadzieścia dwie korony szwedzkie oczywiście, no to dużo to nie kosztuje jazda właśnie tym motocyklem i to na pewno jest fajne. Jeśli chodzi zaś o ergonomię i wygodę, no to taki gość jak Łukasz, który ma metr osiemdziesiąt wzrostu, jedzie na tym motocyklu w odprężonej pozycji, zresztą zobaczcie sami, jest zadowolony, szczęśliwy, siedzi mu się naprawdę wygodnie. Ja, mając dziesięć centymetrów więcej, ten wzrost mając w nogach, no już tak dobrze się nie czuję na tym motocyklu, ale wiadomo, można byłoby go przerobić w stronę komfortu dla osoby wyższej, podwyższyć mu siedzenie i na pewno byłoby mi wygodniej. Niemniej jednak ten motocykl okala motocyklistę, siedzi się też troszeczkę w nim. Wysoka szyba pakietu Travel Pack chroni mnie przed wiatrem dużo lepiej niż szyba mojego Tuarega, na którym podróżuję, więc jest za nią cicho. Mam dodatkowy deflektor i jest naprawdę rewelacyjnie. Jeśli chodzi o wyposażenie turystyczne tego motocykla, no to ten sprzęt jest wyposażony w, w pakiet Travel Pack Plus, można powiedzieć, bo są elementy Travel Packa, czyli poszerzenie stopki, właśnie ta szyba, jak i pełny zestaw kufrów aluminiowych, które są po prostu rzeczami już akcesoryjnymi, które sobie do tego motocykla możemy dokupić. Do tego motocykla można dokupić naprawdę dużo oryginalnych akcesoriów. Aż sobie porobiłem zrzuty ekrany, ekranu ze strony internetowej Suzuki Polska. Mamy stopkę centralną, mamy rurową osłonę silnika, czyli bardzo rozbudowane gmole, mamy grzane manetki, mamy kufry boczne, plastikowe lub jak widzicie tutaj aluminiowe, kufer centralny, plastikowy lub też aluminiowy. Mamy lampy przeciwmgielne, mamy właśnie poszerzenie stopki, mamy osłonę na łańcuch z logiem V-Stroma, więc tego naprawdę jest sporo. Brakuje mi tutaj właśnie podwyższonego siedzenia, tego nie znalazłem, ale wydaje mi się, że biorąc pod uwagę, że ten model jest produkowany tak długo, na pewno jakaś firma proponuje tako, takie siedzisko lub zawsze nasze siedzisko możemy oddać do rzemieślnika i przerobić kanapę, by była żelowa, wyższa, węższa, niższa, tak jak tego potrzebujemy. Testowany motocykl jest w wersji X T, czyli posiada piękne, złote, szprychowe koła zaplatane tak specjalistycznie, tak robi tylko to Suzuki wewnątrz felgi. Dzięki temu możemy używać tutaj opon bezdętkowych. I Ten motocykl, można powiedzieć, że przez ten bojowy wygląd szprychowanych kół, no, jest troszeczkę taki bardziej offroadowy, przynajmniej jeśli chodzi o ten jego imidż. No i pytanie, jak sprawdza się w terenie. Można śmiało powiedzieć, w terenie, no za duże słowo, poza asfaltem. Można śmiało powiedzieć, że całkiem nieźle, ponieważ Łukasz no nie ma absolutnie żadnego, przynajmniej tak twierdzi i tak się przyznaje, absolutnie żadnego doświadczenia w jeździe poza asfaltem. Jest typowo asfaltowym motocyklistą. Dostał od nas kluczyki do motocykla V-Strom sześćset pięćdziesiąt, dostał miejsce w kufrach i możliwość zapakowania się we wszystko, co tylko, ze wszystkim, co tylko ma właśnie w nie. No i pojechał z nami na wyprawę. Pierwszy raz jeździł poza asfaltem i żebyście to jasno zrozumieli, kompletnie na niego nie czekaliśmy. Prowadził najczęściej naszą wycieczkę nasz przewodnik Kamil, który w Szwecji jest już trzeci albo czwarty raz. Jechał pierwszy V-Stromem tysiąc pięćdziesiąt, natomiast Łukasz zamykał ten nasz cały korowód, ale wcale nie było tak, że musieliśmy na niego czekać, co jest wielkim wyznacznikiem tegoż właśnie, że ten motocykl naprawdę świetnie sobie radzi w terenie, w terenie, wróć, poza asfaltem i że nawet osoba niedoświadczona może mu w pełni zaufać. Nie ma róży bez ognia jednak, jak niektórzy mylą te dwa powiedzenia, nie ma róży bez kolców i nie ma dymu bez ognia. Zatem ten motocykl jest motocyklem prostym. Nie ma tutaj wodotrysków, ale też nie ma takich fajnych rzeczy jak na przykład LEDowe kierunkowskazy czy LEDowe, LEDowa lampa przednia. Mamy tutaj zwykłą, zwykłą żarówkę, tu też zwykłe żarówy. Lampę mamy LEDową tylko i wyłącznie z tyłu, zresztą ona podobnie świeci, jest podobna do V-Stroma tysiąc pięćdziesiąt, większego brata tego motocykla. Motocykl ten jest do bólu prosty. Jego zegary to zwykły obrotomierz i ciekłokrystaliczne dwa ekraniki. Jest to po prostu tanie, tak przynajmniej to wygląda. Jakie są plusy tego, że na tym motocyklu niewiele jest tych wodotrysków? Tym plusem jest na pewno cena. W droższej wersji, bo przecież w wersji X T, motocykl ten kosztuje jedynie czterdzieści jeden tysięcy pięćset złotych. Jeżeli porównamy to z różnymi ofertami innych producentów na motocykle, no może trochę mocniejsze, może trochę nawet ładniejsze od tego, wychodzi na to, że oszczędzamy, dużo oszczędzamy pieniędzy, bo możemy realizować nasze wyjazdy, chłonąć krajo-, piękne krajobrazy, poznawać ludzi, poznawać nowe miejsca i podróżować za naprawdę niewielki pieniądz, a pozostałe kilka, kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt tysięcy, których nie wydamy na właśnie motocykl, na zakup motocykla, na jego ubezpieczenie, dozbrojenie i tak dalej, może zostać nam po prostu w kieszeni i możemy przeznaczyć te pieniądze na nasze wycieczki i na poznawanie świata. Ale ważną sprawą jest to, przynajmniej dla nas, że Krzysiek kupuje ten motocykl jako prywatny sprzęt swój dla siebie, to według mnie jest to bardzo ważna przesłanka, że gość bardzo doświadczony motocyklowo, mający kilkanaście już motocykli w życiu, mający w tym momencie Harley'a, mający Moto Guzzi, które niedawno sprzedał, jedno, drugie, trzecie, kupuje właśnie V-Stroma sześćset pięćdziesiąt. Dlaczego? Bo po pierwsze nie chce przepłacać, po drugie jeździ spokojnie, nie potrzebuje nie wiadomo, nie wiadomo jakich prędkości rozwijać. No i po kolejne jest to po prostu bardzo dobry motocykl, który nie ma żadnych kompleksów. I jeżeli tylko ty nie masz kompleksów, to jestem przekonany, że możesz kupić taki motocykl i będziesz się naprawdę na nim bardzo dobrze czuł, bo ten mały Globetrotter sprawdzi się w naprawdę wielkich podróżach, nie tylko do Szwecji. Pozdrawiam ze Szwecji i cóż, że ze Szwecji. Wszystkiego najlepszego, trzymajcie się. To byłem ja, Michał Brzozowski, motovoyager kropka p l. A jeżeli nawet coś takiego miałoby miejsce, no to wydaje mi się, że jest na tyle prosty, że bardzo prosto będzie można go naprawić. Żółw. Żółw jest na, na tym, na ekranie jest żółw. <laughs> Nie, czekajcie, w kopercie. Żółw. Żółw jest w mojej kopercie. W mojej kopercie, proszę Państwa, jest żółw.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, żubr.
Żubr! Niestety nie będzie to żubr. Jest to słowo z błędem ortograficznym. Moi drodzy, w mojej kopercie był ukryty żółw. Żółw był ukryty w mojej kopercie.